Chcesz, aby kanał dalej się rozwijał? Zostań patronem i wspieraj to dzieło na Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.
Laudetur Jezus Chrystus. Trzy, cztery odcinki, które będą, tylko nie wiem, czy po kolei z rzędu, czy będzie tak, że rozdzielimy sobie je na przykład na jakieś miesiące. Chciałbym, żeby były na bazie bardzo ciekawej broszury, którą znalazłem. dziesięć pytań i sto argumentów. Biblioteka Centrum Życia i Rodziny. Utopia tęczowej rewolucji. Natomiast ze względu na to, że tutaj może się wyostrzy, nie wiem, czy będzie widać, jakby komuś się udało znaleźć z czasem, warto nabyć taką broszurę. Bardzo cenna wiedza. Bardzo, bardzo cenna wiedza. Natomiast jeśli chodzi o same tytuły, które będą się pojawiały, no ze względu na to, że dobrze wiemy, jak działają media, jak działa też YouTube, że jeśli podam wprost nazwę, no to z automatu mogą mi usunąć kanał, a trochę byłoby tego szkoda. W związku z tym tutaj używam takich dziwnych określeń w tytułach typu L P G <laughs> i tak dalej, albo na przykład nie wolno mi podać tytułu odcinka, bo YouTube go usunie i tak dalej, i tak dalej. No dobrze, w takim razie zaczynamy. Oczywiście ja nie będę czytał całości, będę tylko podkreślone przez siebie zdania podawał, tak żeby też łatwiej było ewentualnie samemu później zachęcie, zachęcam do tego, żeby odszukać, a też nie chcę e, przytaczać wszystkiego. Gender i queer, co oznaczają, czy rzeczywiście są tak groźne, jak się o nich mówi? To jest początek. Gender jest jednak uważane za groźną ideologię, ponieważ aspekt płciowości, którym jest identyfikacja psychiczna czy role płciowe, traktuje jako całą płeć, ignorując chromosomy płci, chromosomy płciowe, drugo- i trzeciorzędne rzędowe cechy płci, jak pochwa, penis, jajowody, nasieniowody, piersi, zarost, tembr głosu, rozkład mięśni i tłuszczu i tak dalej, a więc ignorując cały biologiczny aspekt płci. Dlaczego? Dlatego traktowanie jednej z warstw płci, na przykład identyfikacji płciowej, tak zwana płeć psychiczna, czyli to, za kogo się uważamy, czy ról płciowych, to jak zachowuje się typowy mężczyzna czy kobieta, jako całej płci jest skrajną manipulacją. To jedna z przyczyn, dla których gender jest fałszywą ideologią.
Dlaczego gender i queer są tak groźną ideologią? Po pierwsze, zagrażają demografii, głosząc wybór płci, forsując różnorodność rodzin. Zaburzają naturalny rozwój dzieci i młodzieży, zasiewając niepewność co do płci i seksualności. W przypadku zaburzeń płci, dysforia płciowa, zamiast przynajmniej wyboru ścieżki profilaktyki i terapii, forsują jedynie kosztowną i ryzykowną zmianę wyglądu zewnętrznego, doprowadzającą do nieodwracalnej bezpłodności i wielu zmian w ciele, a i tak nie wiadomo, czy to pomoże. Tutaj chciałbym taką szybką dygresję. Jakiś czas temu w internecie znalazłem taki obrazek. Jakiś lekarz wypowiedział się w taki sposób, że nie powinno się dzieciom pozwolić na decydowanie w tak młodym wieku na to, kim chcieliby być, ponieważ świat, wiadomo, może nakręcić ludzi i mogą powiedzieć, że teraz czuję się liquid girl i tak dalej, i tak dalej, nie? Że płeć może być tutaj zmienna, że rano się budzę kimś innym, wieczorem uważam, że jestem kimś innym, dlatego, że to jest jakiś element mowy. I mówi, dlaczego? Ponieważ na przykład wiele dzieci za młodu, ktoś chciał być strażakiem, ktoś chciał być wróżką, ktoś chciał być na przykład policjantem. I on mówi, ja jako małe dziecko chciałem być yy, piratem. A co to oznacza? Że rodzice mieli pójść za tym, co ja mówię i na przykład obciąć mi nogę i wyłupać oko tylko dlatego, że ja tak mówię? W momencie, kiedy dojrzałem psychicznie, zobaczyłem, jaką to była głupotą. I dlatego to jest istotne, że to jest tak wiele aspektów, które należy omówić, należy zwrócić na to uwagę i faktycznie nie można zbyt szybko podejmować decyzji, bo faktycznie zdarza się tak, że ktoś może urodzić się obojniakiem i jest to jakaś, powiedziałbym, nawet drama dla takiej osoby, ale najpierw potrzeba wielu lat pracy, terapii, żeby faktycznie móc określić się, siebie w tym wszystkim, nie na samym początku, dlatego że też mentalność człowieka się zmienia, psychologiczne aspekty inaczej oddziałują, środowisko też inaczej oddziałuje. Kolejny punkt. Ignorując dostępne badania naukowe, na przykład o przyczynach zaburzeń płci, a zwłaszcza o tymczasowości i zmienności identyfikacji płci u młodzieży. Czyli bardzo często te badania na temat gender i queer powodują, że traktują to wszystko niestety wybiórczo. O ile gender nie neguje płci biologicznej, ale ją ignoruje, traktuje ją tak, jakby jej nie było, o tyle ideologia queer idzie dalej. Uważa, że wszystkie sztywne kategorie seksualne, płciowe są ograniczające. Seksualność i płciowość są tu uważane za płynne. Dziś mogę być mężczyzną, jutro uważam się za kogoś między płciami, a trzeciego dnia na przykład za jakiegoś czworonoga. Preferencje współżycia także są płynne. Co gorsza, istnieją Co gorsza, istniejącą obiektywnie płeć biologiczną uważa się jedynie za przypisaną przy urodzeniu, a wybraną za tę właściwą. Co to jednak, co to jednak za płeć, skoro aby ją potwierdzić czy zrekonstruować, trzeba przeprowadzać skomplikowane i bolesne operacje wycinające duże połacie skóry i sprawne narządy? Operacje poprzedzane są terapią hormonalną. Hormony płci przeciwnej trzeba przyjmować potem do końca życia. Zatem trzeba być świadomym. Nie wolno i, y, ignorować biologii, cech, które biologia ma. Y, często się o tym nie mówi. Mówi się, że dokonasz operacji, koniec. Trzeba prawdopodobnie w większości przypadków, jak nie wszystkich, do końca życia przyjmować hormony płci przeciwnej. Warto pamiętać, że koncepcja płci jako konstruktu społecznego w oderwaniu od biologii już na początku poniosła sromotną klęskę. Pierwszy chłopiec, którego wychowywano świadomie jako dziewczynkę, David Reimer, popełnił samobójstwo. Także jego brat bliźniak. O tym eksperymencie psychologa Johna Moneya, jednego z twórców gender, opowiada głośny film Kobiety z penisami czy mężczyzny z waginami. Zachęcam do tego, żeby później w jakiś sposób odnaleźć ten film, który też może być bardzo cenny, chyba że został już usunięty. Kolejny punkt. Czy osoby L G B T są prześladowane? Jaka jest sytuacja w Polsce i na świecie? Sądząc po ilości szumu medialnego, mają Państwo wrażenie, że osoby L G B T plus są najbardziej pokrzywdzoną grupą społeczną? Że dzieje się im wielka krzywda? O to właśnie chodzi. O wywołanie takiego wrażenia niepotwierdzonego przez fakty. Swoją drogą, wczoraj, ale wczoraj, to znaczy ja ten odcinek nagrywam na początku lipca, emitowany będzie dużo później. Natomiast przeczytałem informację, że twórca serialu Przyjaciele publicznie przeprosił, przeprosiła to kobieta, przeprosiła za to, że w jej tych odcinkach, które było, główni bohaterowie ani nie należeli do tych mniejszości, ani nie było żadnych czarnoskórych i postanowiła wpłacić cztery miliony dolarów odszkodowania za te zniewagi, których się dopuściła, że wszyscy byli biali i wszyscy byli normalnej orientacji. To jest w ogóle wariactwo. Jaki musiało być silny nacisk pewnych grup społecznych, że ona musiała do tego stopnia, tak fajny serial, teraz w taki sposób się poniżać i przepraszać.
To chrześcijanie są obecnie w Polsce trzy razy częściej dyskryminowani niż osoby L G B T. Choć, co należy przyznać, w niektórych krajach afrykańskich oraz Bliskiego Wschodu praktyki homoseksualne nadal są karane nawet śmiercią. Przyjrzyjmy się służbie zdrowia. Rocznie do Rzecznika Praw Pacjenta wpływa około siedemdziesiąt tysięcy skarg, ale w dwa tysiące siedemnastym roku nie było ani jednego zgłoszenia naruszenia praw pacjenta L G B T, pomimo że w kampanii przeciw homofobii głośno mówiono o jedenastu procentach osób L G B T, które doznają tutaj nadużyć. I intensywnie szkolono personel medyczny. Przy okazji autor wyżej wymienionej organizacji uświadamia, że osoby L G B T różnią się problemami zdrowotnymi. Hmm, tylko nie dopowiada, że wynikają oni między innymi z nienaturalnej drogi współżycia. Bardzo ważny argument. Od pięćdziesięciu lat wmawia się nam, że musimy być coraz bardziej i bardziej tolerancyjni, szantażując nas pojęciami homofobii czy obecnie transfobii. Obecnie to raczej lobby L G B T o wiele częściej dyskryminuje milczącą większość społeczną, żądając dla siebie kolejnych nieuprawnionych przywilejów społecznych. Zachowuje się nie tylko w sposób krótkowzroczny, egoistyczny i aspołeczny, ale także szkodzi tak naprawdę samym sobie, blokując dostęp do adekwatnej diagnozy, diagnozy, terapii i profilaktyki. Osoby L G B T mają już prawa w Polsce. Cieszą się w Polsce pełnią swobód obywatelskich, ale mimo to ciągle żądają więcej. Mają swoje media i portale. Zakładają swoje organizacje. Mają swoje miejsca spotkań, kluby, dark roomy, czyli zaciemnione pomieszczenia służące do między innymi uprawiania seksu z nieznanymi osobami. Ich czynności erotyczne nie są prawnie zakazane. Mogą wspólnie wziąć kredyt, wspólnie wynająć mieszkanie lub wejść w najem mieszkania komunalnego po śmierci partnera. Mogą dziedziczyć po sobie na mocy testamentu. Mogą odmówić składania zeznań oraz udzielić pełnomocnictw do reprezentacji w urzędach oraz w kwestiach spadkowych. Mają prawo do dostępu do dokumentacji medycznej w razie choroby partnera, także przy braku przytomności, jeśli uprzednio podpiszą stosowne oświadczenie. Mają prawo do wychowania własnych dzieci. Prawo w Polsce nie zabrania także adopcji osobie samotnej, choć w praktyce preferowane są małżeństwa. Chroni je przed dyskryminacją także prawo, w pal- prawo pracy.
Zatem faktycznie ta granica jest ciągle przesuwana, ciągle się nam mówi, że im nic nie wolno, że wszystkich uciskają, a przed chwilą przeczytałem wiele punktów, które mówią, że to jest kłamstwo, że przecież mają wiele praw, których nawet zwykły, przeciętny Kowalski nie ma. Mało tego, w urzędach na przykład w Warszawie przecież swojego czasu było tak, że wszystkie katolickie sprawy, które miały być załatwiane, miały być załatwiane trochę inaczej, czyli po macoszemu trzeba było je traktować. Statystyki pokazują, że związki homoseksualne kompletnie różnią się od związków heteroseksualnych. I nie chodzi tu o kierunek popędu płciowego. Są krótkotrwałe, co nie znaczy, że mogą się zdarzyć oczywiście związki z wieloletnim stażem. Natomiast co do zasady są krótkotrwałe. Znacznie częściej dochodzi w, w nich do scen zazdrości i przemocy. Znacznie częściej osoby L G B T prowadzą bardzo swobodne życie erotyczne, pomimo że oficjalnie mieszkają wspólnie. Należy pamiętać, że w kolejce na równouprawnienie czeka jeszcze wiele innych ze stu pięćdziesięciu orientacji seksualnych. Czyli to nie jest tylko jedna grupa, która się domaga, na przykład homoseksualiści, ale przecież jest ponad sto pięćdziesiąt grup. W związku z tym zaraz będą dalsze, zaraz będą dalsze. Być może z czasem będzie tak, że ktoś, kto chce wziąć związek małżeński prawnie usankcjonowany, na przykład ze zwierzęciem albo z rzeczą. Przecież takie absurdy czasami się już dzieją na Zachodzie. Dlatego tutaj bym przed tym przestrzegał. Ten dzisiejszy odcinek zakończę tym i za chwilkę nagrywamy kolejny z inną tematyką. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.